Gran Turismo to adaptacja popularnej gry wideo i zarazem prawdziwa historia Janna Mardenborough, brytyjskiego kierowcy, który zaczynał swoją przygodę z wyścigami na konsoli. Za kamerą Neil Blomkamp, twórca Dystryktu 9. W rolach głównych Archie Madekwe, David Harbour i Orlando Bloom. Słuchajcie, w myśl zasady to poezja, to się rymuje. Historia powstawania tego filmu jest trochę jak fabuła tego filmu, czyli to nie miało prawa się udać, a jednak się udało. Chyba że się nie udało. Jakie jest wasze zdanie? Udało się, nie udało?
No to jest chyba jeden z takich, to jest w ogóle mój ulubiony rodzaj filmów, na które idę absolutnie bez żadnych oczekiwań i dostaję coś, co dostarcza mi dużo dobrej zabawy, frajdy, wychodzę i mam ochotę polecać ten film wszystkim dookoła. No kurczę, Neil Blomkamp powraca <laughs> z niebytu.
Powraca z reklamą, która jest filmem, ale jest też reklamą.
Dokładnie. Widzieliście Demonik?
Ja widziałem.
I jak?
<laughs> Jest absolutnie koszmarny.
Co nie? Dokładnie takie same opinie słyszałem na temat tego filmu i wydawało mi się, że po tym jak Ridley Scott odebrał mu Obcego, to ten facet się załamał i już nic w Hollywood nie nakręcił. Otóż okazuje się, że nakręcił. Prawdziwa historia, która inspiruje, wzrusza, bawi, dobrze zagrana, ze świetnym soundtrackiem. Czegoż chcieć więcej w sobotnie popołudnie w sierpniu.
Ja byłem na tym filmie z mamą i z siostrą i kupiliśmy popcorn.
O!
I to jest w ogóle wydarzenie w moim życiu, że kupiliśmy popcorn. I to jest taki film, na który możesz iść z mamą i siostrą i kupić popcorn i popcorn będzie smakował i mamie się spodoba i siostrze się spodoba i tobie się spodoba.
Co nie?
No jak na reklamę gry komputerowej to jest naprawdę wyjątkowo dobrze.
Ja nie wiem, czy biorąc pod uwagę, że mam barwy klubowe Gran Turismo, nie wiem, czy mogę powiedzieć coś innego niż to, że ten film mi się bardzo podobał. Znaczy pierwsze 20 minut myślałem naprawdę, że zniosę jajo, nie? Że głównym bohaterem jest właśnie, znaczy na głównego bohatera zanosi się Orlando Bloom, który jest dyrektorem marketingu w Nissanie, <laughs> że tak jakby zaczyna się od wywiadu z twórcą gry Gran Turismo i od tego, jak Sony w ogóle tworzy tę grę. Ale potem spod tego wszystkiego no wyłania się kino, które jest proste, szczere, bazuje na takich fajnych chwytach typu dlaczego mamy kibicować głównemu bohaterowi, dlaczego mamy kibicować w figurze mentora, czyli Davidowi Harbourowi, który też ma jakiś swój prywatny interes w tym, żeby ci gracze, którzy siadają za kierownicami prawdziwych aut, wygrali te wszystkie puchary i odnieśli te sukcesy. No i gdzieś tam do tego fajne sceny wyścigów. Energia, prostota, szczerość. No wiem, że to są trochę truizmy, ale no po prostu działają w tym filmie.
Mi się przede wszystkim podoba to, w jaki sposób fakt, że to jest gra wideo, pozwala twórcom na pewne takie wytrychy inscenizacyjne. Na przykład to, że w jaki sposób wskazać, że to jest samochód głównego bohatera w kadrze. No po prostu wyświetla się nad nim ten numerek, który się zmienia w miarę jego postępów. I to jest coś, co w normalnym filmie by nie przeszło i byśmy uznali, co to w ogóle jest, co to jest za reżyseria. A to z racji tego, że to jest ekranizacja gry wideo, to sobie myślimy, super, nie? Wszystko działa. Więc dobrze jest ta wideowość ograna, ale przede wszystkim, tak jak mówisz, to jest po prostu funkcjonalnie opowiedziana, prosta, prosta jak drut historia, ale to, że to jest prosta jak drut historia, to nie jest nic złego. Takie historie wcale się tak dobrze, tak łatwo nie opowiada.
Okej, nie jest to poziom Top Gun Maverick, jeśli mówimy o <laughs> prostych jak drut historiach, które absolutnie działają i porywają widza, ale jest naprawdę fajnie. No i David Harbour w roli swojej ulubionej, czyli Davida Harboura.
No właśnie chciałem pogadać trochę o aktorach, bo David Harbour na pewno wykorzystany w 100% i to jest fajna rola, ale chciałem porozmawiać o Orlando Bloomie, <laughs> który, bo to jest taki film pełen aktorów, którzy trochę wyłaniają się z niebytu albo z karier, wielkich karier, których chyba trochę nie zrobili do końca, nie? David Harbour na pewno jest taką jedną z takich postaci, no ale Orlando Bloom też. To jest ciekawa postać. To jest ciekawa postać, żeby jednak z faceta od marketingu uczynić głównego bohatera takiego filmu i nie doprowadzić do jakiejś żenady, ale trochę chyba brakuje w tym bohaterze.
Troszkę tak jest, że on w pewnym momencie jakby znika z ekranu i rzeczywiście jako taki wizjoner, który tutaj musi stawić czoła korporacyjnym rozgrywkom, w zasadzie staje się poboczną figurą. To jest w ogóle ciekawe, rozmawialiśmy o tym tuż przed wejściem na antenę, że jakiś taki nowy trend w ogóle rodzi się w hollywoodzkim kinie. Filmy romantyzujące wielkie korporacje, które pozwalają tym zwykłym szarakom osiągnąć osobisty sukces.
Korporacje. <laughs>
Kolejna produkcja między innymi po R. Bena Afflecka i Matta Damona, czy nie wiem, Hot Flamin' Ewy Longorii, utrzymana właśnie w podobnym stylu. Nie wiem do końca, czy mi się to podoba. Nie wiem, czy chcę oglądać <laughs> więcej filmów o dobrych korporacjach, które pomagają szarym ludziom, ale póki co to działa.
Nie wiem, czy jest to duszne, czy bezduszne generalnie na obecnym chyba etapie, ale trochę jest tak, jak mówisz niestety, nie? Że <laughs> po prostu to są, że Barbie, właśnie R, że to chyba są fajne filmy i to jest problem, nie? Z jakąś taką krytyką tego. Ja mam taki problem generalnie, jeśli chodzi o tą warstwę, no to jest rzecz o graczach też.
Mhm.
I tak sobie myślę, że jest coś fundamentalnie nie halo z przesłaniem, które ten film wrzuca, no bo mamy właściwie dwa rodzaje przesłania. Jedno jest takie, że skoro wyścigi są tak realistycznie odwzorowują prawdziwe doświadczenie, to w zasadzie jaka jest różnica? To po co iść w stronę tego prawdziwego doświadczenia? Więc to jest jedna rzecz, a druga jest taka, że jednak te gry są środkiem do celu trochę w tym filmie, nie? Którym jest ten tradycyjny sport i bycie tym tradycyjnym sportowcem. To są odmieniane też przypadki.
Hierarchia bytów, tak?
Prawdziwy sportowiec, tradycyjny sportowiec i tak dalej. Natomiast to wydaje mi się, że chyba nie można też tego obejść w takim filmie w żaden sposób. No jest to film jednak o sukcesie konkretnego typa w Le Mans, tak? W konkretnym momencie, więc nie wiem, czy twórcy się trochę nie przeliczyli, jeśli chodzi o jakąś taką zamaszystość takiej, nie wiem, uniwersalizowania w ogóle tego, nie?
Także trochę jest tak, że nic z tego nie wynika, bo to, że ktoś jest dobry w Mortal Kombat, to nie znaczy, że zaraz może wziąć udział w konkursie w Mortal Kombat, no właśnie.
W Mortal Kombat. <laughs>
Tak, był taki żart, nie? W Funny People, że mój kolega ten powiedział, że jest dobry w Guitar Hero, teraz kupi sobie prawdziwą gitarę, więc pomyślałem, jestem dobry w GTA, pójdę jakąś stłukę na ulicy. <laughs> Więc no jest dokładnie tak. No to jest. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć koniecznie, to jest taka jednak próba ratowania wizerunku Gran Turismo, które no nie są to najlepsze wyścigi na rynku.
A z filmu wynika, że to jest najlepsza gra ever.
A z filmu wynika, że chcesz je kupić po prostu od razu po seansie, więc tu mam też taki problem, że to jest taka próba jednak ratowania trochę szacownej, starej i kultowej marki, która no lata świetności ma trochę za sobą.
Ja jeszcze jakbym się miał czepnąć, to ja bym się czepnął, że może trochę za długi ten film. Trochę za długi ma rozbieg, tak jak ty mówisz, że ten początek jest taki bardzo korpo, ale potem w miarę jak historia się rozkręca, to jakby już w to wchodzimy i zaczynamy się ścigać, jest fajnie. Ja miałem też taki problem, że Trochę źle jest chyba sygnalizowany endgame tego filmu, mianowicie to, że zmierzamy, nie wiem, czy to jest jakiś spoiler, że zmierzamy w stronę Le Mans. To się dość późno Le Mans pojawia. Ja miałem takie wrażenie w połowie filmu, że okej, on już zdobył tę swoją licencję i co teraz, nie wiadomo co teraz. Ale to porównanie Le Mans trochę w inną stronę mnie jeszcze kieruje, w porównanie do filmu Le Mans. Bo tak sobie pomyślałem, że to jest jakaś taka zmarnowana okazja tego filmu, bo ten duet Harbour-Bloom to jest trochę taki duet jak Matt Damon i Christian Bale w
Ford versus Ferrari.
Trochę tak.
tamtym filmie, że jeden jest tym dzikim, nieokiełznanym facetem od samochodów, a drugi musi te korporacyjne gierki ogrywać. I to jest jakaś zmarnowana szansa, bo Harbour jakby wychodzi z tego obronną ręką, bo on ma tutaj dramat po swojej stronie, wiadomo, ma swoją charyzmę i tak dalej. Natomiast Bloom trochę jest tak, że ten film nie może pogłębić tej postaci, bo nie mogą pokazać tego korpo faceta jako złego faceta. To jest trochę taka pułapka, może moralna, a trochę promocyjna i to trochę się wiąże z tym filmem, z tą opowiadaniem filmów o korporacjach.
Chociaż próbują na tyle, ile mogą. No bez spoilowania, jest tam parę takich scen, które go czynią taką trochę shady, śliską postacią.
Jest.
Ale myślę, że za dużo jakby trochę, nie wiem, wymagacie się, czepiacie właśnie od filmu, od którego nikt niczego się nie spodziewał i myślał, że będzie totalną sierpniową padaką.
Właśnie chciałem powiedzieć, że rozmawiamy o tym filmie już bardzo, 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 bardzo długo, co jest komplementem dla tego filmu, <laughs> nie? Wasze oceny.
Ja daję 6, ale mógłbym dać też 7, może jeszcze zmienię zdanie. Fajny film.
<laughs> Śledźcie Kubę na Filmwebie. Ode mnie solidna siódemeczka.
Ode mnie solidna ósemeczka. Działy marketingu przynajmniej trzech dużych firm lubią to. <laughs> Także zachęcamy. Fajny film. Obejrzeliście właśnie jedną z recenzji z nowego odcinka Mówi się. Pozostałe znajdziecie tutaj i tutaj.